Jutro wieczorem z całym chrześcijańskim światem rozpoczniemy świętowanie najważniejszego czasu w roku, czasu męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, czasu Triduum Paschalnego. A drugi, chyba dla nas Polaków równie ważny powód jest też jutro. Dokładnie 10 lat temu, jak to określił wtedy sekretarz stanu, odszedł do domu Ojca wielki Polak, Ojciec Święty Jan Paweł II, dzisiaj święty Jan Paweł II. Dlatego też zechciałem się właśnie dzisiaj pochylić nad tymi dwoma wydarzeniami, nad osobą Jana Pawła II i nad wydarzeniem, jakie jest męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
Nasze dzisiejsze spotkanie poświęcone jest największemu z Polaków naszych czasów, który wprawdzie opuścił nas na tej ziemi, jednak duch jego na zawsze pozostanie wśród nas. Nie trudno domyślić się, komu pragniemy dziś oddać hołd.
To papież, wielki człowiek, przywódca Kościoła katolickiego, orędownik pokoju, pielgrzym świata, miłośnik sportu i pisarz.
To nieprawda, że Ciebie już nie ma. Jesteś w naszych sercach stale. Nie zapomnimy nigdy o tym, co zrobiłeś dla nas i naszego kraju, dla świata, w którym żyjemy. Obchodzimy dziś rocznicę śmierci Jana Pawła II. Naszą inscenizacją pragniemy w uroczysty sposób podkreślić, że rok 2015 to w Polsce rok Jana Pawła II i oddać cześć jego pamięci.
To nieprawda, że ciebie już nie ma, choć zamknięta twego losu księga i skończony twego życia poemat.
W naszych sercach na zawsze zostanie treść Twych listów, wierszy i słów. Janie Pawle II, dla nas pozostaniesz pierwszy.
Jan Paweł II, rozpoczynając swój pontyfikat, wygłosił słowa, które stały się przesłaniem kierowanym nie tylko do chrześcijan, rozpoczęły niezmiernie ważną podróż papieża po świecie, która okazała się najważniejszą misją jego życia. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. To krótkie zdanie, wypowiedziane na początku pontyfikatu, stało się mottem do samego końca. Jan Paweł II, jako duchowy przywódca, stał się autorytetem wszystkich katolików, wyznawców innych religii i niewierzących.
Kiedy 18 maja 1920 roku Karol Wojtyła przyszedł na świat w niewielkim podkrakowskim miasteczku Wadowice, nikt nie przypuszczał, że spełni on rolę Kolumba, o którym mieszkańcy później powiedzą, iż odkrył ich dla świata. Gdyby nie on, kto by wiedział o Wadowicach?
Wojna zastała Karola w Krakowie. Zgłębiał wtedy tajniki sztuki poetyckiej, piękna naszej literatury, studiując polonistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim. Jego myśli znad ksiąg biegną ku ukochanej przyrodzie, czego dał wyraz w wierszach.
Pan w białej szacie ruszył już w drogę. W sobotni wieczór pożegnał tłum. Szedł w stronę źródła, czując na twarzy powiew Halnego i jego szum. Po drodze mijał cichych, klaszczących, w oknach rozniecał płomienie świec. Kirem ozdabiał sztandary płaczących, młodych jednoczył w rytm bicia serc. I szedł powoli w niemałym trudzie, dłonią zaś kreślił zbawienia znak. Jedni mówili o jakimś cudzie, inni, że już nadziei brak. Szedł szlakiem w góry wsparty na krzyżu. W ostatniej drodze był całkiem sam. Na szczycie z kluczem Piotrowym w dłoniach witał go uśmiechnięty, niebieski starszy pan. Jak ojciec syna wziął go w ramiona i razem przeszli przez niebios próg. Jestem zmęczony, ale już w domu. Tak, synu, szepnął mu ojciec, Bóg. Gdy go miniemy na ścieżce życia, bo nie po drodze będzie z nim iść, krzyż nas przygniecie, smutek i łzy, to spójrzmy w to okienko małe przy Franciszkańskiej, w Krakowie 3. Poczujesz ulgę, że nie jest sam. Będzie tam czekał, dłoń ci podając, w białej sutannie z jasnym obliczem. Ojciec, dobry starszy pan.
Karol Wojtyła, zetknąwszy się z okropieństwami wojny, odkrył, że owa tajemna ścieżka, którą będzie kapłaństwo, zaprowadzi go do Boga. Zostaje kapłanem. Wspomina o tym w książce Dar i tajemnica.
Powołanie kapłańskie jest tajemnicą Bożego wybrania. Wielki wpływ na moją formację kapłańską miała rodzina, zwłaszcza ojciec. Praca w kamieniołomach oraz środowisko seminaryjne. Widzę jednak jasno, że Bóg pozwolił mi wsłuchiwać się w Jego głos, również dzięki udziałowi innych środowisk.
Pełniąc gorliwie posługę kapłańską, pozostaje wierny poezji.
Takiego jeszcze nie było utrudzonego pielgrzyma, że go choroby nie zmogły, nie odstraszył chłód i zima. Idzie zmęczony po świecie, Bogu nas wszystkich powierza. Jeszcze na świecie nie było tak żarliwego papieża.
Zatrzymaj się. To Przemijanie ma sens. Ma sens. Ma sens. Ma sens. Jan Paweł II, Tryptyk rzymski.
Gdy mnie tak opisałeś wtedy, w tamtym roku, kiedy jeszcze żar serca błyszczał w twoim oku, byliśmy wtedy razem na początku drogi, co wiodła nas do góry, do nieba, w obłoki. Lecz nie dane nam było powędrować razem i nie dane nam było cieszyć się tym czasem, bo choć wcześnie tu słońce i rosy wiośniane, serce tam, gdzie korony halnym rozwiewane. Tutaj, gdzie pomarańcze, gdzie winnice rosną, już nie wzrosnę ku niebu zakopiańska sosna, bo zabrana od matki, od mego narodu uschła, zmarniała, zmarła pośrodku ogrodu.
Pełniąc obowiązki papieża, w czasie swojego pontyfikatu wydał 14 encyklik, adnotacji, homilii, buli i listów do wiernych. Nigdy jednak nie przestał być poetą. Tryptyk rzymski to owoc lirycznych refleksji, do jakich skłoniły go watykańskie inspiracje sztuką sakralną.
27 lat pontyfikatu Jana Pawła II tak wrosło w świadomość naszego życia, że nie chcieliśmy pogodzić się z myślą o jego odejściu. Pogrążeni w żałobie jego śmierci, pocieszenie znaleźliśmy w słowach zapisanych w testamencie.
Z możliwością śmierci każdy zawsze musi się liczyć i zawsze musi być przygotowany do tego, że stanie przed Panem i sędzią, a zarazem Odkupicielem i Ojcem. Więc ja liczę się z tym nieustannie, powtarzając ów decydujący moment Matce Chrystusa i Kościoła, Matce mojej nadziei.
Los cię drogę pchnął i ukradkiem tknął się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. A ty idąc w świat, patrzysz w klejnot W tym co dnia, chociaż rozpacz już od lat wyziera z jego dna. Co dnia. Na rozstaniu dróg, gdzie przydrożny Chrystus stał, zapytałeś, dokąd iść. Frasobliwą minę miał. Przystanąłeś więc z płaczem brzus przymierzyć się i uronić pierwszy raz czerwone wino łzę. Wino łzę. Szczęśliwej drogi już raz. Mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, bo twój głos. Idziesz wiecznie sam i już nic nie zmieni się, poza tym, że raz był sam, raz przed drogą twój cień. Los cię drogę pchnął i ukradkiem kpiąc się śmiał, bo nadzieję dając ci fałszywy klejnot dał. Chciał. Szczęśliwej drogi już raz. Mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, głuchy jest los, nadaremnie wzywasz go, idziesz sam, wiecznie sam. Szczęśliwej drogi już raz.
Mapę życia w sercu masz, jesteś jak młody ptak. Głuchy jest los, głuchy jest los. Nadaremnie wzywasz go, to twój głos.
Uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego to największe i najważniejsze święto. Z tej okazji składamy Wam najlepsze i najserdeczniejsze życzenia. Niech te dni zwycięstwa życia i miłości nad śmiercią będą pełne ciepła, radości i pokoju. Byście mimo różnych trosk i kłopotów mogli zawsze zaśpiewać radosne Alleluja.
Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja się nawet nie znam go z imienia. Gdzie w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś na świecie dzień czyste, Alleluja. Alleluja, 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 Alleluja.
I nadchodzących świąt Wielkiej Nocy życzę, aby w sercach każdego z Was, umysłach, w domach, w Waszych rodzinach zagościł spokój, miłość i radość.